Pewien człowiek porządnie się nachlał. Kiedy wrócił do domu, żona już spała. Nie czekając ani chwili dłużej, poszedł spać. Śnił o tym, że był w raju. Rozglądając się dookoła, zrobił się głodny i poszedł do pierwszej lepszej restauracji. Kiedy podszedł do niego kelner, uświadomił sobie, że nie ma pieniędzy. Jednak ten oznajmił mu, że wszystko jest tu darmowe, bo to raj. Tak więc najadł się za czterech. Kiedy skonsumował posiłek, zachciało mu się kupę, ale jedyną wadą w tym raju był brak toalet. Nagle zauważył miejsce z krzewami, które mogło go zasłonić. Oczywiście zrobił to, co musiał i podtarł się liśćmi krzewu. Nagle sen przerwał wrzask żony.
Ty idioto! Nie dość, że mi obsrałeś cały materac, to jeszcze mi włosy wyrywasz.
Kowalski spotyka swojego kolegę.
Gdzie idziesz?
Na próbę chóru.
Co tam robicie?
Gramy w karty, piwo pijemy.
A kiedy śpiewacie?
Jak wracamy do domu?